Anitę dopadł kryzys. Jest załamana, bo przez nieuwagę nie zabrała z pracowni podstawowych elementów swojej stylizacji.
Ja zawsze mam tak, jak to się mówi, kłody pod nogi, tak? Na własne życzenie. Po pierwsze, nie wzięłam butów, znaczy wzięłam tylko za małe, a po drugie nie wzięłam z garderoby, z pracowni, nie wzięłam spodni, które były idealne, bo pasowały idealnie do kaszkietu. Zostały w garderobie. Dobra, nie chcę mi się gadać.
Co prawda model prezentuje się nieźle, ale stylistka zupełnie straciła komfort pracy, a wraz z nim resztki pewności siebie.
Model, jak widać, nie ma butów, czyli ja sobie tak, no i te spodnie też nie są jakby do golfa, takie typowo.
A ty skupiasz uwagę na negatywnych rzeczach. Trochę więcej pozytywnego myślenia.
No dobrze. No to jest fajne, tak jak ten.
Lecą ci.
To jest fajne, tak jak ten.
Lecą ci.
To może coś innego. Przymierzasz sobie do tego dołka tak. To daleko masz tak.
Tak, patrzysz tam, szukasz tego dołka.
Ile nam zostało? 3. 2.
Głowa.
Ostatnie dwa zdjęcia.
Tu. I ostatnie zdjęcie.
Masz bardzo przystojnego modela.
No wiem właśnie.
Okej.
Pora na trudny wybór. Z całej puli Anita musi wybrać jedno najlepsze zdjęcie.
O, twój finałowy wybór. Czyli lecimy.
Znaczy ja, które z tych dwóch chyba bym wybrała?
Dobrze, to teraz... Czyli odrzucamy te dwa, tak?
Anita.
Anita! Oh my God!
3, 2, 1.
Które masz ulubione? Ja mam swoje ulubione.
Które?
Anita, dawaj.
Lewe.
Lewe. Fajnie, bardzo dobry wybór.
Super, mi się bardzo podoba. Good job!
Uśmiech, <laughs> właśnie, wy
Oh my God!
Finalnie wyszło na to, że Anita chyba za bardzo przejęła się brakiem butów i spodni.
To jest moja pierwsza sesja w życiu. Zresztą to cały czas robię pierwszy raz rzeczy, bo i pokaz, i sesja. No i stres, no.